Maćku, testy na Węgrzech, nowa pilotka. Jakie nastroje przed rajdem krakowskim?
Super. Piękna pogoda, bardzo fajne osy, szczególnie pierwszego dnia. Dużo ludzi na prologu, mamy bardzo dobry humor przed startem, samochód fajnie przygotowany, fajnie wygląda. No będziemy starali się być na mecie jak w najwyższym miejscu.
Testowałeś na Węgrzech? Gdzie to było?
Na torze Euroring to jest taki super moto dla motocykli tor, bardzo kręty, może nie wyboista, ale można było trochę potestować. Dzisiaj troszeczkę tak na dziko jeździliśmy samochodem, żeby wyczuć go trochę na piasku, na nierównościach. No zobaczymy, dzisiaj ten prolog trochę potraktujemy jako odcinek testowy, a jutro walka prawdziwa na OS-ach.
Czy zgrałeś się już z nową pilotką i czy jest to układ na dłużej?
Tak, będziemy jeździli w tym sezonie raczej na pewno i myślę, że jest wszystko ok. Karina sobie bardzo dobrze daje radę, zresztą mamy wspólne, może nie za wielkie, ale doświadczenie. Myślę, że będzie fajnie, wesoło i szybko.